Natomiast jako nie tylko poseł sprawozdawca, ale także jako jedyny przedstawiciel, przedstawiciel Gen Z, pokolenia Z w tej Izbie, nie mogę nie wspomnieć, nie mogę nie wspomnieć o sytuacji studentów. Szanowni Państwo, według raportu Portfel Studenta przygotowanego przez Związek Banków Polskich w dwa tysiące szesnastym roku, gdy PiS obejmował rządy, e, średni koszt życia studenta miesięczny wynosił półtora tysiąca złotych. W ostatnim roku państwa rządów, panie marszałku, bo co rusz słyszę uwagi pod adresem mojego wieku, a ja przy zachowaniu posłów czuję się, jakby to była klasy jeden trzy w podstawówce.
Panie pośle, panie pośle, bardzo państwa proszę o ciszę. Uwagi pod adresem wieku pana posła są niestosowne, a pana posła proszę o skupienie się na przedmiocie ustawy, którą za chwilę mamy przegłosowywać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Kiedy, kiedy studenci mają zrekompensować sobie?
Nie Jay-Z, panie pośle Kaleta, tylko Gen Z, czyli tak, to są jednak dwa różne zjawiska.
Więc zadaję pytanie, jak, szanowni państwo, studenci mają, studenci mają e, zrekompensować sobie te rosnące koszty życia w momencie, kiedy tak szalejąca drożyzna jest, a jednocześnie podczas studiów stacjonarnych nie mają możliwości zarabiania sobie w weekendy, także w niedzielę. No chyba że pójdą do sieci sklepów, oczywiście o zagranicznym kapitale, które teraz przekształciły się w placówki pocztowe, które mają, które są z takim płazem w logo. Natomiast panu, panie premierze, za to, co zgotował pan najmłodszym wyborcom, to płazem po prostu